Ale on ma dziwne oczy.
Co to jest? Ma takie dziwne oczy z czerwonymi kropkami.
Możemy po prostu iść, wyjdziemy sobie, tak?
Tak, może po prostu pójdziemy?
Jest dziwny, lepiej uciekajmy.
Tak.
Lepiej się stąd zmywajmy.
Tak, śmiało.
Zostawcie lajki, a my się stąd wydostaniemy.
O, zobacz, ten nie jest jakiś straszny, ale dobry.
Maleńki.
A co tu robi ten uroczy stworek w pudełeczku?
Bardzo słodki, co?
A to co?
A to co za pająk?
Kto? Tak. A, co to jest?
A tu jeszcze ładne zdjęcie na ścianie.
A co z domem? To on to zrobił? To on podpalił dom?
Nie jestem pewien, ale uciekajmy stąd jak najszybciej.
No dobra, chodźmy. Otwórzmy to.
Mhm.
Skaczemy? O!
To oni, pająk i Bu.
I Bu?
Już tu są.
Nie jest już taki miły. Okej, to jest hardcore. To w ogóle nie jest proste.
Widzę tutaj parę min. Trzeba je jakoś ominąć.
Co to jest?
Jak ty wypadłeś? Rany, to było zaskakujące.
A, dobra, ciągle tu jestem.
A chyba że tak.
Tak, wciśnijmy przycisk.
One pojawiają się dosłownie na sekundę. No ładnie, ale skoro już tam jesteś, to wszystko jest w porządku. I... Skok i chodź tu.
Tak, tak, tak.
A, nie.
Co? Czy muszę to zabrać?
Ta. To nie jest proste.
A! To był mój pierwszy raz.
Może dla kogoś byłoby to trudne, ale dla ciebie na pewno nie.
Co?
Dobra, idziemy w dół czy w górę?
Mogę tutaj iść.
Pierwszy raz?
O nie!
Są pająki.
O nie! A!
Co jest?
E, to on!
Szalenie zły.
Uciekajmy! Uciekajmy!
O! Oj, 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 zobacz, kto tam siedzi w środku.
A! To ten dobry! On tutaj jest?
To ten miły?
A! Nie widziałem tego!
Faktycznie, ja też byłem rozkojarzony. Kto siedzi w tych celach? Chyba jest u góry jakiś laser.
Tak, przynajmniej nie muszę już naciskać przycisku, bo już było otwarte.
No, to jest dosyć łatwe. O, tu są jakieś miny? Co to ma być?
Ojej.
Nie wiem, pewnie tutaj muszę teraz iść. I hop.
A!
No i tyle. Ajajaj.
O! Cześć!
Dzień dobry.
A!
Oj, oj, oj.
Uciekajmy, uciekajmy, uciekajmy!
Idzie za tobą. I goni.
Dobra, skoczyłem.
Nie, to on spadł.
Tutaj się nie boję, ale to leci nad moją głową.
A, tu wyżej.
Patrz, jak to wygląda.
Nie robi tu żadnych kroków, po prostu wyskakuje.
Dobra, już.
Klasa.
Tak, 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 tak.
O, skoczyłeś. Dobra, tam nikogo nie ma, pewnie jest bezpiecznie, tak? Tak się wydaje. No dobra, wszystko w porządku.
A, tu.
Męska toaleta?
A, to męska toaleta.
Wyjdź z niej.
A!
To jest koszmar, ten po...
A, uff!
Co tu się dzieje?
Tak, bierzemy łopatę i kopiemy.
Okej.
Tak! O!
Zobacz, ile tych przerażających potworów.
Dobra, uciekajmy stąd.
Ile po, ile ich tam jest? Bo to jest Paulina, Pou i Alina, <laughs> jakoś tak dziwnie przetłumaczone. Wyobraź to sobie.
A, tak, to pół.
Mhm.
Tak, Morphy. Tu, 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 tu.
Morfy teraz na pewno nie są potrzebne. To oczywiste. Tak sobie myślę.
Tak, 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 skaczemy. To się łamie.
Oj, deski się łamią pod nogami. Myślisz, że pojawi się ponownie?
Nie, myślałem, że mogę stanąć na krawędzi.
Aha.
A można potem skakać?
Pewnie tak. Oj, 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 to jest dosyć trudne.
Polina, cześć!
Paulina.
Polina, cześć! Tak, a, to drabina.
Spadłeś? A.
Tajne przejście.
Tajne przejście, fajna sprawa. Możesz teraz obejść tamtędy do góry. No, ładnie.
A, idę z powrotem. Tak, tak, tak. Tak jest łatwiej, nie trzeba wracać.
Chodźmy na górę.
Aaaa!
Kula lawy. Dobra, teraz szybko, musimy mieć osłonę po lewej stronie. Lepiej tu zostańmy. Poczekajmy, aż kolejna poleci. Pięknie i teraz szybko. Pobiegnij w prawo, zaraz się pojawi kolejna. Szybko, ostrożnie, osłona jest po prawej stronie. Aj.
Strajk!
Sprytnie, sprytnie, to było naprawdę fajne.
A, widziałeś ją?
Tak, to na pewno był Pou.
A! A!
To koszmar.
A! O nie!
Oj, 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 oj. No to był koszmar okropny.
A! Okej, raz, dwa, trzy. Dobra, uciekajmy.
W trudnym trybie trzy razy.
Tak, zwykle jest jeden, a tutaj są trzy.
Oj, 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 a to co?
Tak, co to? Aaa! O!
Dobrze, że u mnie w ogóle się nie rusza. Teraz zobaczmy w górę, czasem coś tam spada.
Kamienie!
Spore sztuki.
Aaa!
Ajajaj.
Polina!
Ta.
Cześć!
A to co za prezent?
A to...
Odblokuj co tylko chcesz.
Ja nie chcę, on mnie zje.
Nie stój na krawędzi.
Schowam się za łańcuchem i tyle.
Eee!
Co to jest? A, karabin maszynowy?
Dobra, uciekajmy, uciekajmy, uciekajmy!
Super prędkość.
Uhu! Jestem taki szybki!
Jesteś szybki, ale rozglądaj się tutaj. Zobacz. Lasery są z każdej strony.
To hard mode laser!
O ty. Wow, jak udało ci się to przejść?
O!
O, klasa, klasa.
Tak!
Zobacz, takie skoki, a nawet były pająki. Dzień dobry, pajęczaki.
E, nie, nie boję się, papa.
No, papa, tutaj telekineza.
Uuu.
O, a tutaj jest absolutnie wszystko. Przemiany, smerfy i różne inne rzeczy. Od tej strony chyba się nie da, musisz iść po drabinę. Bez niej to raczej tego nie przeskoczysz.
Spróbuję z tym. Tak, tu nikogo nie ma.
Nie ma, ale dlaczego? Zawsze tu ktoś powinien siedzieć. Przydałoby się tu umieścić jakieś dodatkowe postacie.
Jakaś Polina?
Zobacz, to jest jakaś okropna zardzewiała drabina.
Tak. Aaa!
Ajajaj.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Aaa!
No ładnie, ile tu laserów.
O, o, o!
Znowu się zaczyna.
Aaa!
O, wow.
Ona pojawiła się tak szybko! Dobrze, że mi się udało.
Mam nadzieję, że ten czerwony kolor to nie są tu lasery, których trzeba unikać.
To chyba nie są lasery.
Gdyby te rury były gorące, to jeszcze ciężej byłoby tędy przejść. Praktycznie byłoby to niewykonalne.
Zamknąć zawór. Aaa!
Oj, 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 musisz tutaj się trochę ostrożniej poruszać.
Tak.
Jest pięknie.
A drugi jest...
Myślisz, że tam?
Nie tam? To nie tutaj. To na pewno nie tutaj.
Czyżby coś tutaj było nie tak? A, no tak.
Tak, po prostu poszedłem w złe miejsce.
Okej.
Tak, i ostatni to on. Tak, tak, tak. Ostrożnie, ostrożnie. Koniec, zamykamy ostatni i możemy iść dalej. Widzisz?
Jest. Zobacz, mały spacer i tyle.
Z jednej strony, tak, tutaj.
Dobra, bez problemu przejdziesz. Świetnie, prosta sprawa. To było całkiem łatwe.
Tak.
Opapa.
Tak, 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 tak. Tak, super. Tak, ups.
Teraz będzie dużo skoków.
Tak. O, o.
Piękny skok.
O, pu, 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 pu.
Dobra, to piętro już jest niższe. Dobra, dobra.
O, to będzie chyba znowu to samo. Za pierwszym razem.
Tak.
Dobra robota.
Tak, tak, tak.
Dobra, masa laserów. I znowu tutaj się pojawia ten znak.
Tak, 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 tak.
O, ho, ho. Ten etap jest naprawdę trudny. Wyobraźcie sobie dwa wirujące lasery. Dobra, skacz, skacz, odbij się, odbij. Skok, skok i oj, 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 spadł kapelusz.
Tak.
No dobra.
A teraz gdzie lecimy?
Przy okazji, przyjaciele, napiszcie w komentarzach, co sądzicie o topowej skórce.
Tak!
Widzisz, przypomnieliśmy o skórce i od razu zadziałało. Dobra, biegnij dalej. A, zobacz!
To kucharz! Tylko nie kucharz!
Byle nie ten kucharz.
To jest kucharz! A!
Aj, Pou, bezwstydnie biegnie, uciekaj.
Biegnijmy tam! Tam jest Fuzuka!
Oj, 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 pięknie. Strzał i strzał i strzał. Klasa, klasa. Dobrze, połowa już minęła. Świetnie idzie, tylko się nie zatrzymuj.
Tak, lepiej od razu tam pobiec.
Tak? Przebiegły jesteś, szybko wygrałeś. Dobra, co teraz?
Uuu.
Niezwykła grawitacja.
Aaaa, co?
Wydawało się, że wszystko poszło dobrze, a tu jednak wróciłeś na sam początek. Nie rozumiem, co się tu stało.
Jak to możliwe?
Odbijasz się od tej ściany, a wydaje mi się, że najpierw musisz celować w ten przycisk. On zamortyzuje uderzenie i zwolni. I...
Silne uderzenie. Tak.
Obróciłeś się i poleciałeś. I to nie w tym kierunku, w którym trzeba. Nie, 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 to jest trochę za mocno.
Aaaa!
No i dzień dobry.
Aaaa!
Przystojniacy z nich, no wreszcie się udało wylądować. Dziękujemy bardzo i idziemy dalej.
Jedna noga. Dobra, chodźmy na górę. Wspinamy się. Wyjście! A co z policjantem?
Co teraz robimy?
Ja wracam.
A, no bo jego tam nie ma, no tak, tak. Pewnie będziesz musiał wejść na górę. Tam, gdzie to wszystko lata.
Tak.
Co robi to niebieskie, to jakieś szkło?
Jak to? Co?
Oferują kolej plecak odrzutowy.
Co to w ogóle jest?
Specjalnie to jeszcze komplikują. I jeszcze na tym stanąłeś. Wybierz inną drogę, będzie prościej. Oj, nie pomogło.
To trudne.
Hmm, hmm.
Co to ma być? To tak jakby tego chciał.
Możemy spróbować wyłączyć.
Czekaj, daj mi.
Nic nie widać, no dawaj. Przycisk i lecisz prosto do góry.
A!
To naprawdę sprytna pułapka.
A, tego właśnie chcę. Ciągle wyskakują ci te reklamy, musisz je zamykać i nie możesz tego przejść.
Aha, i od razu trzeba wykupić.
I znowu.
Wyobrażacie to sobie? Naprawdę sprytna pułapka. O nie, nie, trzeba było się przesunąć na bok.
Tak, to wszystko.
Dobra, daj, spróbujmy teraz.
A, myślałem, że jest tu takie miejsce.
Ile tutaj można stracić kasy? Jak za każdym razem będziemy wpadać w jedną pułapkę, to naprawdę będziemy bankrutami. trzysta pięćdziesiąt, masakra. I kolejne sto. Znowu dwieście.
Żeby usunąć reklamę, potrzebujesz stu robuxów.
Nie, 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 nie.
Co to było?
Teraz nieco na bok i... O, laser! Laser nas załatwił. Dawaj, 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 dokładnie tak. Tak.
A!
Nie no, ten ekran naprawdę wszystko utrudnia. Naciśnij, a potem od razu poleć.
O!
O, tak, dokładnie.
O!
O, o.
O! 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 O!
Oj, oj, oj.
Zaczynamy!
Zły róg.
Tak, no tak.
A jakbyś zaczął od tego drugiego rogu?
Tutaj.
Może w ten sposób się uda, będzie prościej. Tak. Teraz trochę tutaj, przesuniemy się w bok i będzie dobrze. Tak, pięknie. W rogach siła.
Tutaj.
Oj, było blisko, myślałem, że to nie przejdzie, ale udało się.
Tak.
Co tu mamy?
A, pająk, pająk, pająk! A! Można tutaj wejść. Tak. Rozdzielmy się. Tutaj jest przycisk. No i się pojawiło.
No i od razu reklama. Myślałem, że nie wyjdzie, ale oczywiście miałeś rację.
Tak.
Oho!
Co to było?
Nieostrożny krok.
Ja to zabrałem i moja postać się na to wspięła i skoczyłem. Tak po prostu.
Tak jakby brakowało miejsca, w którym możemy to coś położyć. Tak, żeby potem przebiec w bok. I co teraz? To było prawie na marginesie planszy.
Tam jest ten laser. Ja czegoś takiego nie widziałem wcześniej.
Serio?
Taki laser, wiesz.
No w sumie tak, widać tam ten czerwony laser.
O, widzisz laser?
Aha.
No musi iść, ale trudno to zobaczyć.
Tak.
Pięknie.
O.
Dobra. Pięknie.
A, zabrali mi deseczkę.
No dobra, to teraz musimy odkryć Fuzuku. Chodźmy.
Tak, zbieraj swoje burgery. Burgery, burgery.
To jest okropne.
Tak, tak, tak.
Dobra, może lepiej od razu uciekaj. Nie, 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 nie.
A, co mam zrobić?
Nie wiem, chyba cię unieruchomił teraz, to już nie uciekniesz.
Aj, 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 aj.
Dawaj tam z boku. Postaraj się zadać jak najwięcej obrażeń. A teraz tylko jedną ręką i zobaczmy. Pięknie. No świetnie. I zostało tylko tyci. Biegnij, zanim zacznie strzelać. Nie, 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 po prostu biegnij teraz cały czas. Oj, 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 zacznie strzelać, to uciekaj od razu. No dobra, jak zacznie strzelać, to od razu biegnij.
Tutaj.
Tak, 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 tak. Ale jest okropny.
Tak! To koniec!
No i świetnie. Piękny taniec.
Tak.
Świetnie. Jaka to będzie maszyna?
Zwykłe auto.
Niezłe jest. Mamy tutaj porządną maszynę. Prawie jak jakiś pająk się będzie skradać.
Wychodzimy. Co? Straszne.
To ten moment.
A czemu wszystko jest czerwone? Przyjechaliśmy bardzo szybko.
Czerwony to prędkość światła, pewnie gwiazdy przylatują. Dobra, poszukajmy może helikoptera.
Uhuhuhuhu. Tak, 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 idziemy.
Mnie to naprawdę zawsze zastanawia, jakim helikopterem będziemy się musieli wydostać z takiego miejsca.
Nie będę podglądać.
Zobaczmy, co to za helikopter.
Dobra, już niedaleko.
Mam nadzieję na coś fajnego. A on tutaj? Tadadadam.
A, to zwykły helikopter. Totalnie zwykły.
Zwykły to dobra, odpalamy silniki. Bardzo dziękujemy wszystkim, którzy obejrzeli cały filmik. Specjalne podziękowania dla tych, którzy zostawili lajki.
Dzięki.
Do zobaczenia!
Lajki, lajki.
Pa, pa!
Pa, pa.